W dzisiejszym odcinku zamienimy nasz salon w wielki plac zabaw dla naszej córeczki. Ale najpierw, żeby to mogło się udać, musieliśmy załatwić dziadków i wywieźć ich razem z Miją na cały dzień. No bo przecież chodzi o to, żeby Mia o niczym nie wiedziała i miała niespodziankę.
Trochę jednak muszę sprostować Maxa, bo no nie taki wielki, ponieważ jak widzicie, nie mamy zbyt dużo miejsca.
Nie taki wielki nasz salon, ale nie oznacza to, że plac zabaw nie może być wielki. Dziadkowie z Miją zostali już odwiezieni, nawet babcia zabawi się we vlogerkę, ponieważ daliśmy im kamerkę, żeby mogli sobie co nieco nagrać. Wiecie, że my tutaj będziemy robić cały plac zabaw, a dziadkowie w tym czasie pojechali do galerii, no i jesteśmy ciekawi, jaki im vlogas wyjdzie. Może być zabawnie.
Twoja mama wydawała się taka trochę podekscytowana tym faktem.
Tak, tak, moja mama wydawała się bardzo podekscytowana, że będzie mogła zabawić się w Gosia Vlog.
Jesteśmy w Poznani. Już pewnie będą dekoracje świąteczne. O, widzę choinkę. Jaka piękna. Zobaczcie. O, Mijunia, zobacz, jakie duże bombki. Dziadek, odwróć ją do choinki. Zapomnieliśmy zabrać jakąś maskotkę Mijuni. Będziemy musieli kupić maskotkę.
Dobrze, więc na samym początku musimy opróżnić przestrzeń.
No, troszeczkę tego mamy, ale ty naprawdę chcesz wszystko wyciągnąć?
E, opró- tak, tak, dlatego że no sami zobaczcie, salon nie jest zbyt duży, dlatego jeżeli ma tutaj powstać plac zabaw, no to musi być przestrzeń, więc musimy wszystko... Teraz by się przydało większe mieszkanie, prawda?
Mhm. <laughs>
<laughs> Dobra, nie traćmy czasu i bierzmy się do roboty.
Co jest? Halo?
<laughs> Tak stanęłam sobie i mówię, Boże, od czego tu teraz zacząć?
No wydaje mi się, że chyba od tego.
Tutaj.
<laughs> Ała! Ała! Na palec sobie zrobiłem! To na razie musi zostać, bo nie możemy sobie odciąć od internetu chaty.
Zdecydowanie trzeba wywieźć tą kanapę.
Tak. A akurat jesteśmy w trakcie oczekiwania na nową, więc już sobie ją tutaj można przedstawić. Pierwsze rany wojenne. Ja myślałem ogólnie, że jak my to wyniesiemy tu, no to tu będzie więcej miejsca. Jednak chyba nie. Najgorsze z rzeczy takich do wyniesienia już za nami. Teraz trzeba po prostu tutaj wynieść te zabawki i odkurzyć. A, jeszcze umyć podłogę. A ty co tutaj robisz, przepraszam bardzo? Co to ma być?
Ja, moi drodzy, tutaj mam teraz kącik beauty, bo Max będzie się zajmował tą całą usprzątnięciem tego wszystkiego, a ja sobie y, robię y, fryzurę na powrót córeczki.
Mhm.
Bardzo lubimy tutaj przyjeżdżać do galerii do Poznani, bo jest dużo miejsca. Z Mijunią wózkiem ładnie sobie możemy pojechać i jest dobre jedzonko. Później pójdziemy na obiadek.
W sumie, zanim to wszystko tutaj teraz y, jeszcze posprzątamy, Werka wpada na dobry pomysł, żeby rozpakować kartony, które do nas przyszły z Rzeczami różnymi tutaj do naszego placu zabaw, bo dzięki temu nie będę musiał odkurzać dwa razy, bo na pewno jeszcze się pobrudzi. I przynajmniej zobaczymy, co tutaj się w naszym placu zabaw znajdzie. Aha, takie coś. Ale to takie małe tylko jest?
Ja myślałam, że to będzie...
Myślę, że to będzie większe.
Nie, nie gadaj, że to jest takie malutkie.
Co? Takie zamówiłaś?
Nie, no to jest niemożliwe, zwracamy to.
Proszę pani, to miał być wielki plac zabaw.
Ej, to jest niemożliwe.
Rozpakuję to i zobaczymy. Dobra, Wera, to jest to twoje wielkie koło. Coś ty zamówiła, dziewczyno. To miało być koło, a to tak zostało zawinięte na, na siłę. Takie kurde sflaczałe. Coś ty kupiła.
No trudno, no co, no trzeba będzie improwizować, no nie?
No ale to się może z czasem tu jakoś trochę naprostuje czy coś, nie? No bo to tak, o co tu chodzi, ej?
Do tego.
Kulek mamy niby sto pięćdziesiąt. Dobra. Nie będzie chyba tak źle z tym.
Dobra, mamy jeszcze hel, baloniki.
<laughs>
Tutaj e, mamy namiot i tunel.
Mhm. To jest...
To jest chyba ten tunel.
To jest chyba tunel, no. Aha. Fajny. Ej, fajny! I będzie mogła sobie przechodzić przez niego. To jej się spodoba na bank, nie? Ej!
Spoko!
Fajny!
Dosyć spoko, nie?
No. Ale czemu to się nie trzyma?
Ej, ale spoko, nie? Bo on wygląda jak taki mini namiot cyrkowy.
Mhm.
I jak ona będzie starsza, to można bawić się w cyrk. Jestem trzydziestoletnią matką, a jestem tym tak podjarana, jakby to był mój, mój, mój namiot i mój cyrk.
No dobra. No coś ty zrobiła. No coś ty zrobiła.
No to nie ja. No dobra, to się przyczepi.
No po co zepsułaś?
Dobra, tutaj mamy jeszcze taką matę i taką matę, więc e, myślę, że chyba którąś z nich położymy pod ten namiot. Przyznaj się, podoba Ci się to.
Gorąco w tym jest. Okej. Oho. Uwaga. Uuu. <laughs> Chodź, księżniczko, do zamku. Chociaż nie wiem, czy ty się tu jeszcze zmieścisz. Weź ej, to ma być dla dziecka, ej! Ale duszno tu. Dobrze, że są okna, o zobaczcie.
Przewiew.
Będzie przewiew, tylko żeby przeciągu nie było.
No, czemu ja takiego czegoś nie miałam, jak byłam mała?
Masz teraz.
Kupiłam sobie takie futerko ze sprzedaży, może się przydać zawsze, tak? Czy nawet na wieczór. Chciałam płaszczyk długi kupić, czarny, no ale nie było. Ładne futerko babcia kupiła, zrób ajkę. Ładne.
Kolejna rzecz, musimy tutaj to teraz rozciąć.
Ojeju, rozciąłem karton zamiast tego. Ale wydaje mi się, że Mimi będzie miała radochę. Aha, tu jest co prawda jedna część, ale jakże ważna i istotna. Proszę bardzo. To będzie ścianka wspinaczkowa, tak Pipi?
Albo zjeżdżalnia, zależy od wyobraźni.
Jeżeli chodzi o zjeżdżalnię, to nie wiem, bo to takie, żeby jej jeszcze drzazga w dupkę nie weszła. I jak to ma być? Aha. Tak?
No.
Aha. No gdzie tu zarwiesz? Zobacz, jakie to, o, tu, jak się wygina. Nie próbuj na to wchodzić nawet, kobieto. O, i będzie mogła sobie tak tik, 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 tik.
Tak, będzie ćwiczyła przynajmniej.
Ale zobaczcie, teraz to tutaj jest jeden wielki syf, ale jak już to wszystko się poukłada, to zobaczycie, że będzie fajnie. Na pewno będzie fajnie. Tylko panienko Weroninko, to tak tutaj będą odkryte te gniazdka teraz?
No poczekaj, poczekaj.
Dobrze, mam ci zaufać, tak?
No, wypadałoby, skoro jesteśmy małżeństwem i zdecydowałeś się spędzić ze mną resztę życia, nie? To fajnie byłoby ufać.
Wymyśliłem nam teraz taki challenge, że musimy odbijać piłkę i kto pierwszy nie złapie po odbiciu, ten przegrywa. I przegrany, co robi przegrany?
Nic, bo ja przegram.
Przegrany wychodzi, yy, nie wiem.
O! <laughs> I widzisz?
Jezu, jaka ty jesteś cinka, Wera. Ojeju!
A widzisz?
<laughs>
No.
No dobra, bo ja widzisz, ja tak mogę bez końca, jak widać.
O.
Zazdrościsz mnie, że ty tak nie umiesz. Grałem w koszykówkę, jak byłem mały. To miało być dla dziecka.
Wszystko nie jest słodyczy.
Nie chodzi o to, chodzi o tunel. Czemu się w to gramolisz?
Nie wiem, czuję się taka budowana.
Nie uważasz, że jesteś trochę już za dużą dziewczynką?
Mhm.
No to może wyjdź, co?
Mhm.
Dziadek przymierza taki kożuszek sztuczny. A ta, a jaka wesolutka, nie? Mama z tatą zajęli się pracą, a nas wysłali do galerii. Przez to babcia straci dużo pieniędzy.
Ja się teraz zacząłem zastanawiać, tutaj już poprzynosiłem resztę rzeczy, które będą i zacząłem się zastanawiać, co z tą kanapą. Czy nie lepiej byłoby jej postawić tak tutaj, nie?
Może się nie zastanawiaj, tylko mi pomóż.
Jak Weronika tam teraz, zobaczcie, o, nawet zmieniła położenie tej maty.
Pewnie, że to się jeszcze położenie zmieni dziesięć razy.
Tak, pewnie to <laughs> jeszcze właśnie zdążę zmienić położenie z dziesięć razy, ale ja już nadmucham baloniki. Ja mam tylko nadzieję, że to jedno to wystarczy, nie? Taka jedna butla na napełnienie czterech takich baloników. I pomyśleć, że kiedyś jedyna opcja to było dostać coś takiego na jakimś festynie. Chwila prawdy.
Ale fajne! Zobacz, i to musi być tak na nad zaraz, bo to tęcza. No nie!
Za dużo, nie?
No nie!
Za dużo dałeś, nie?
No nie właśnie!
No to czemu pękł?
No bo kurde, tu się do końca nie doprostowały te!
No i co?
No ja nie mogę, no to był najładniejszy balonik. Teraz mi jest przykro. Ej, patrzcie na to. Fajna panda, nie? O, zobaczcie, to jest chyba jelonek Werka, nie? Jelonek, panda. Tego już nie będę dopompowywać, bo jak w ogóle dotkniemy, to czuć, że to już jest tak dosyć mocno, tylko po prostu no nie unosi się, no.
Dobra, na razie.
Ale on, wydaje mi się, że powinien być gdzieś przyczepiony. Czekaj, ten tutaj gdzieś tak tu, o. Tu powinien być, o. A te po bokach.
Ej, no to są kulki! Aha, co my z tym łóżkiem zrobimy?
No.
Może tu, bo jak tu i tak jest ta szafa, to bez sensu byłoby to ustawiać, bo wtedy automatycznie mamy mniej miejsca, bo tej, tego też nie można przestawić.
To gdzie to ma być?
No tu.
Tu wzdłuż?
No. Przynajmniej do tych kabli nie będzie.
No dobra.
Nie podoba mi się to.
Mi też. No jak ja mam to teraz tam przenieść?
Jak wyszło, to i wejdzie.
No ale ja to jeszcze obracałem.
A ty nie musisz obracać.
Mówiłem, żeby to na początku ogarnąć. Trzeba było na początku ogarnąć i to tam ustawić. Teraz już nie będzie tak łatwo. Śmiejesz się, tak?
Nie.
Śmiejesz się, słyszałem.
Nie.
O Jezus! Ech. Kurde. Najgorsze jest to, że to odjeżdża.
Kochanie, ale ty jesteś silny.
No. Jestem silny jak... Jak Max Krason. Ja pierdolę.
Wow!
Ale mi to na ręce walnęło i dlatego tak to puściłem. Trochę dziwnie ta kanapa z tej strony.
Nie podoba mi się to.
Też mi się to nie podoba. Znacie Weronikę? Każdy ją zna, ona zawsze fajne pomysły ma, zobaczcie. Stwierdziła, że to trzeba dać pod okienko, przestawić i wtedy zrobi się tu więcej miejsca. Kto ma najmądrzejszą dziewczynę na świecie? Żonę nawet. No kto? No ja. No pięknie, no cudownie, ej. No od razu się robi więcej miejsca, to fakt.
Już wjechaliśmy na górę. Tutaj widać w całej okazałości właśnie dekoracje. Proszę, Mijunia sobie ogląda.
Dobre wieści, jesteśmy już bliżej niż dalej. Weronika znalazła jeszcze takie baloniki gwiazdeczki. Trzy już napompowane, został ostatni. I nie będę wam tutaj na razie pokazywać, jak to wygląda, chociaż czekajcie, mogę zrobić zbliżenie na sam balonik, bo podleciał do góry. A całości wam jeszcze nie chcę pokazywać. Proszę bardzo, taki balonik. Proszę bardzo, tutaj Weronika przyczepia. Tam mamy tamten balonik.
Tu mamy te baloniki. A jeżeli chodzi o resztę całego placu zabaw, to za chwileczkę, ale już tutaj wygląda fajnie.
Proszę Mijunia, wcinamy.
Mięska.
Mmm, kotlecik. Ale fryteczki Mijunia nie je, tylko ziemniaczki. No ja oczywiście konkretnie schabowy. Jakie tutaj przymierzanki mamy. Dobra czapunia? <laughs> Fajna, podoba się. Czekamy na rodziców. Mają po nas przyjechać po prostu.
Dobra, praktycznie wszystko już jest gotowe. Weronika przywiązuje ostatniego balona. Możemy wam już pokazać, czy...
Nie!
Nie, nie możemy jeszcze pokazać?
No, niech to będzie skończone, trzeba to jeszcze uprzątnąć.
No tak, właśnie trzeba tu... <laughs> Trochę jest tutaj. Musimy, no właśnie, posprzątać to wszystko i dopiero wtedy będziemy mogli wam pokazać, jak to wygląda. Ogarniemy się, pojedziemy po Mijkę i razem z Mijką, jak wrócimy, to wtedy wam pokażemy.
No właśnie, tak będzie najlepiej.
O, dokładnie tak, tak będzie najlepiej z reakcją Mii.
Kto nas tutaj odwiedził?
Mama, mama vlogerka?
Mama vlogerka.
Mamy dla ciebie niespodziankę, ptaszku w domku.
No, fajna niespodzianka.
No ja się cieszę, nie cieszę.
Teraz pora sprawdzić reakcję Mii na plac zabaw. Ty jeszcze nic, Micia, nie wiesz. No jest tutaj zmiana mała, no.
No zmiana, zmiana.
No, idź zobaczyć. Co tam?
Mia, chodź zobaczyć, co czeka na ciebie, no. No chodź. No. Uwaga. Uwaga, zobacz. Jak fajnie, nie?
O!
Tak, tu są baloniki.
Tak?
Ale pięknie.
Ja cię kręcę.
A taka zmęczona jestem, nie?
Ale będziesz
<laughs>
Ojejku.
miała jutro zabawę.
O, zobacz.
Wow.
Kuku.
Zobacz.
Co tam jest?
No, no teraz chodzi, obczaja, co tu się dzieje, nie?
Co tu się dzieje? Tak, tam jest panda i jelonek.
Więc tak wygląda cały plac zabaw. Oprowadzamy cię, Mia. Tu masz rurę, tak? Możesz sobie wejść do rury. I tu masz swój zamek księżniczki. A w zamku, weź Werka, o, odsuniemy ci rurę, żebyś mogła sobie wejść nie przez rurę. W zamku czekają twoje pluszaczki. Tutaj możesz się, Micia, wspinać. Tu masz nowy basen z kulkami. Tak, <laughs> możesz je wyrzucać. Tu masz drugi basen, tam możesz sobie wejść. Masz swoje ulubione baloniki, bo ty lubisz balony na hel, nie?
Ojejku.
Ojeju!
Usiadłam sobie, musiałam sobie usiąść.
Ojeju.
Teraz tylko wyobraźnia cię, Mimi, ogranicza. Ale fajnie, chyba jej się podoba. O, wejdziesz tam sobie zobaczyć. Czy tu... O!
A kuku!
Idziesz do mamy?
Cześć!
Buźki? No, chodź tu.
Wsteczny?
Chodź tu.
To jej się chyba najbardziej będzie podobało.
O! A zobacz tam, kotuś. Szoku doznała.
No, za dużo rzeczy.
Masz swoją własną salę zabaw, Micia.
Sobie myśli, że wyjeżdżałam z domu, to tak tutaj nie było tego wszystkiego, nie? Jej się podobają te. Ten jelonek jej się chyba podoba. Zobacz. Widzisz? <laughs>
A kuku!
Zobacz, kto tam jest daleko. Mama? <laughs> O, fajnie.
O ja cię! Fajnie?
O, wypróbuję do wspinania. <laughs> Może teraz.
A kuku!
<laughs> I ucieka przed mamą.
No tak.
Zobacz, Mimi. Mama tu chce wejść. Patrz to, zobacz.
<laughs> Cześć!
Mama, a ty nie za duża na to?
Oczywiście, że nie. Ona dzisiaj miała dzień pełen wrażeń, więc po prostu jest pod takim wrażeniem. Ja czułam, że tak będzie, że ona wejdzie i po prostu będzie o.
Musi się oswoić ze wszystkim.
Musi, no ona też jest zmęczona, więc ja podejrzewam, że na jutro rano, jak się obudzi, to po prostu będzie się bawiła. Kto to idzie?
Patrz, idzie po tobie.
Kto to idzie?
<laughs>
Gdzie? O, cześć!
Brawo, przeszłaś.
Mua, mua.
Dzień dobry dnia następnego. Ktoś już tu sobie wchodzi. No hej! Kolejny dzień, dzień dobry, witamy was bardzo serdecznie. Jesteśmy po siłowni i teraz dopiero mijcie sobie może tak ten, bo rano to się szybko ogarnali, ogarnęliśmy i wychodziliśmy z domu, nie? Ale masz teraz fajnie, co? Teraz sobie przynajmniej na spokojnie może wszystko ogarnąć, no bo wczoraj jak przyjechaliśmy, to była zmęczona. A teraz dzisiaj cały dzień zabawy będziesz miała tutaj, nie? Chyba się podoba. I Micia w swoim zameczku.
I Micia nawet znalazła swoją starą zabawkę.
Ej, no dawno się nią nie bawiła. Ale skupiona dzidzia. Fajnie, nie? Podoba jej się. To tyle w dzisiejszym vlogu, kochani. Do zobaczenia we vlogmaskach. Będzie ich teraz troszeczkę i w tym roku powinny być te vlogmasy zabawne z naszą małą kluchą. Zobaczymy, czy będzie chciała ubierać z nami choinkę.
Prędzej rozbierać.
Prędzej rozbierać, nie? To jest dziecko, które lubi wszystko rozbierać. Tak, patrzcie to. Jaka wkręta. <laughs> Najważniejsze, że jej się podoba. Teraz jakie tutaj ładnie zrobiliśmy. Co prawda nie na długo, no bo wiadomo, że tutaj wyjedzie już stąd nasza już tutaj kanapa, która służyła nam dzielnie przez pięć lat, Weroniko.
Kanapa.
Przez pięć lat nam ta kanapa służyła. Wjedzie nowa, ale gdzieś będziemy musieli ulokować ten jej zameczek. Także dziękujemy wam za dzisiaj. To był ostatni film w listopadzie. Do zobaczenia we vlogmasach. Mamy nadzieję, że będzie fajnie. Pa!